Witajcie, witajcie, dobry wieczór, dzień dobry, sto osiemdziesiąty drugi odcinek Niskiego Pressingu. Maćku, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry Pawle, dzień dobry Państwu.
Czyli wszyscy się doskonale słyszymy. Kochani, jesteśmy po kolejnym meczu Miedzi Legnica w Ekstraklasie. Jak to się skończyło, wiemy, jeden jeden w Mielcu. Kto oglądał, ten wie, jak to wyglądało. Kto nie oglądał, jest szczęściarzem.
Niech nie ogląda.
To niech nie ogląda z, z odtworzenia. Nie, kompletnie nie polecamy, a jeśli już, to na własną odpowiedzialność. Yy, na własną odpowiedzialność. Ja powiem tak, tak na szybko. My z Maćkiem przez ładne parę godzin debatowaliśmy, czy nagrać ten odcinek. A stwierdziliśmy, że jednak, że, to, że musimy tutaj zostawić jakiś yy, niskopressingowy ślad po, po, po tym widowisku yy, poniedziałkowy, ciemny, deszczowy i chłodny wieczór w Mielcu. Ja, ja do, jako że do końca, ja dalej, mimo że minął dzień od meczu, ja do końca dalej nie wiem, co ja mam myśleć, nie wiem, co ja mam powiedzieć, nie wiem, co mam mówić, a jestem osobą gadatliwą. A, a nie wiem, co powiedzieć. Dlatego, Maćku, oddaję tobie głos.
<laughs> Tak.
Chętnie cię posłucham.
Muszę Ci powiedzieć, że ja też mam z...
Przekaż widzom nasze, na, na, nasze spostrzeżenia.
Ja mam problemy z analizą, tak jak miałem problemy z oglądaniem tego meczu, bo ten spektakl faktycznie był na miarę tych, tych meczów poniedziałkowych.
Wspólne.
On był ciężki do oglądania i ciężki do analizy, ciężki jest do jakiegokolwiek podsumowania, ale spróbujmy. Tak naprawdę ten remis na własne życzenie, bo zaraz przejdziemy do tego, do tej dziewięćdziesiątej czwartej minuty, katastrofalnej dziewięćdziesiątej czwartej minuty, on niestety ten wynik rzutuje na całościową ocenę tego meczu, bo gdyby ten mecz zakończył się tym jeden zero, oczywiście dzisiaj byśmy byli w innych nastrojach i oczywiście inaczej byśmy ten mecz oceniali, ale niestety realia są takie, jakie, jakie są. Przywozimy z Mielca jeden punkt, jeden punkt, który nic nam tak naprawdę nie daje, wręcz pogłębia cały czas na ten nasz problem i to, jak czytam gdzieś tam na forach, że faktycznie zniwelowaliśmy różnicę jednego punktu do Lechii Gdańsk, no ale szanowni Państwo, to jest bardzo słaby argument. Sekundy, powtórzę się, sekundy dzieliły nas od upragnionego zwycięstwa i od, od upragnionych trzech punktów. No ale co? Oglądaliśmy nudną pierwszą połowę. Ani jedna, ani druga drużyna tak naprawdę nie była zdeterminowana, co dziwi, bo Miedź faktycznie, nawet komentatorzy to podkreślali, Miedź powinna gonić i w drugiej połowie to się troszeczkę zmieniło, ale szanowni państwo, no pięć strzałów tylko na bramkę gospodarzy, w tym dwa celne, no to jest troszeczkę za mało, żeby, żeby ten mecz wygrać. Faktycznie ten gol Czuki, ładny gol, to trzeba podkreślić, no wprowadził pewną dyscyplinę taktyczną i tutaj trzeba trenera bronić, bo my się do tej dziewięćdziesiątej czwartej minuty całkiem sprawnie ustawialiśmy taktycznie i to, to trzeba podkreślić. On, ten mecz taktycznie był, był do obronienia, no ale niestety oceniamy za pełny wymiar czasowy, a, a jak wiemy, ten mecz się zakończył dla nas katastrofalną stratą gola. No i co, ja już jakby reasumując tą moją wypowiedź, to nie przypadek, że jesteśmy zdeko- zdekoncentrowani i rozkojarzeni, no bo to wynika właśnie z tych deficytów przygotowania mentalnego. Ja się będę upierał, że nie przygotowanie fizyczne, a mentalne od początku tego sezonu było naszą bolączką i to właśnie teraz, teraz właśnie wyszło. No ten, ten, ten gol po prostu był takim, taką kropką potwierdzającą te wszystkie problemy w tym sezonie.
No. Dokładnie tak. Wiesz, Maćku, ja ci się przyznam, że ja osobiście oglądając ten mecz, <laughs> już po dziewięćdziesiątej minucie, no, myśląc o tym, układając sobie to w głowie, yy, kreśląc tam jakieś notatki, spostrzeżenia, yy, to tak zastanawiałem się, wiadomo, że tak niskopressingowe mam myślenie, co tam powiemy, tak?
Tak, tak.
I to tak jak, tak, tak jak powiedziałeś, miałem taką zupełnie troszkę, no wiadomo, nie wszystko to było, wiadomo, no był to mecz dwóch słabych drużyn, jak, jak na realia Ekstraklasy, bo Stal Mielec naprawdę mnie kompletnie zawiodła. Drużyna, która walczyła o awans, a po prostu też kompletnie nie wyglądała na, na zdeterminowaną drużynę, która podejmuje ostatnią, ostatnią drużynę w tabeli u siebie, wygrywając, odskakuje na sześć punktów od strefy spadkowej, tak?
Tak, tak.
W ogóle, a ta Stal Mielec to w ogóle wyglądała tak, jakby sobie zagrała na zero zero spokojnie, bailando i, i na kolację do domu. Także, ale generalnie miałem, mimo że tam kilku niedoskonałości, o, o, oczywiście niedociągnięć, to może tam, może tam nie wyglądała tak świetnie oczywiście, jak, chociaż słowo świetnie, no dobrze, no, nie tak dobrze jak z Legią Warszawa, bo to chwaliliśmy, wszyscy chwalimy Miedź za mecz z Legią, ale całkiem podzielam twoje zdanie, to całkiem Miedź bardzo, no, bardzo solidnie wyglądała, dyscyplina taktyczna, całkiem nie, niezła defensywa, generalnie Stal Mielec nie stworzyła jakiejś poważnej sytuacji yy, przez cały ten mecz. Miedź nie wyglądała najgorzej, nie wyglądała najgorzej, jeżeli chodzi o defensywę, o, o te przesuwanie się, się taktyczne. Oczywiście, tak jak podkreśliłeś, mało było w ofensywie. Tych kreacji, akcji ofensywnych, stwarzania sytuacji, strzałów, tego mi brakowało. Ale tak generalnie, ale okej. Czuka odpalił petardę, zresztą to już piąta bramka Wiktora Czuki w tym sezonie, to też chciałem podkreślić, naprawdę ten zawodnik mi się mm, naprawdę podoba i też myślę, że Tak jakśmy już tu rozmawiali, że jeżeli Miedź spadnie, to ten Czuka chyba raczej nie spadnie personalnie, że gdzieś tam sobie z, z, na pewno ktoś się zainteresuje tym piłkarzem.
Tak, on pozostawia dobre wrażenie, to prawda.
Ma chłopak, ma te możliwości, ma ten strzał, to jest taki, no można powiedzieć, firmowy strzał Czuki, tak, z dystansu.
Mhm.
Także ja tu jeszcze chciałem podkreślić fajną grę, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, bo od tegośmy nie przegadali. Damian Trąd to jest po prostu wielki powrót po strasznej kontuzji. Ten Damian Trąd naprawdę fajnie wygląda.
Tak, zdecydowanie tak.
I się bardzo cieszymy, bo jesteśmy, zawsze byliśmy fanami Damiana Trąta, nie ukrywa, tego nie ukrywaliśmy.
Mocny. Tak.
Broniliśmy go jeszcze w poprzednim sezonie, kiedy to wielu kibiców go krytykowało, pamiętasz?
Tak, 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 tak.
I, i, to nie wierzy, niech sobie poszuka i odkręci to odcinki. Zawsze broniliśmy Damiana Trąta. Cieszę się, że ten chłopak wrócił i prezentuje się naprawdę, spełnił swoje marzenia o grze w Ekstraklasie, tak? Bo tutaj w niskim pressingu kiedyś w wywiadzie nam mówił, że to jest jego wielkie marzenie, że nigdy nie grał w Ekstraklasie.
Dokładnie tak.
Miedź weszła, a on złapał kontuzję. No, także fajnie, fajna, fajna historia, naprawdę fajna historia. Ja myślę, że na pewno będziemy mieli kiedyś okazję jeszcze z Damianem Trątem jeszcze raz go zaprosić do niskiego pressingu i, i go popytać o te mm, jego wrażenia.
Tak.
To tyle, ale generalnie to wcale taka jakiś ten obraz tej Miedzi nie był najgorszy, nie? Ale wszystko runęło w gruzach w dziewięćdziesiątej czwartej minucie. No to jest generalnie, ja się obawiam, że to, bo tak, że to, żeśmy pra-, praktycznie spadli, to już, już chyba tak wszyscy się pogodziliśmy, nie? Że za chwilę spadniemy, że mało punktów, że w kiepskim stylu, to też już powoli się z tym godzimy, ten sezon spisujemy na straty. Ale po prostu ja się obawiam to, że ta sytuacja z Mielca to jeszcze dojdzie taki, taka kolej, kolejny aspekt, że, że, że cała ta akcja to stanie się takim internetowym wiralem. I to będzie taki mem puszczany w tle z muzyczką z Benny Hilla i jeszcze na lekkim przyspieszeniu i to naprawdę, no ja nie wiem, nie przeglądałem dzisiaj za bardzo sieci, bo nie miałem czasu, ale <laughs> po prostu to się nadaje, słuchajcie. Generalnie to no, no, no trudno, po prostu kto widział, to widział. To jest po prostu paranoja, no, żeby tracić bramkę w dziewięćdziesiątej czwartej, to już piąta minuta tak wskakiwała, nie?
Tak.
W doliczonym czasie gry, mając własny rzut rożny, tracąc piłkę w narożniku pola karnego przeciwnika i po prostu potem, co to się stało, to, to katastrofa jest po prostu, no katastrofa, no, no, no nie, no umówmy się, to jest kryminalna postawa naszych środkowych obrońców.
Ja myślę, jeżeli pozwolisz, Paweł, ja myślę, warto...
Everton, Gilena i Andrzeja Niewulisa.
Właśnie, to jest, to jest katastrofa komunikacyjna, bo z tego co wiemy, to nie wiemy, czy Abramowicz krzyknął moja, a są takie głosy.
Katastrofa. Tak.
Kibice, którzy byli na, na meczu, prawdopodobnie mówią, że ta bramka może obciążać Abramowicza, bo jakby cała wina skumulowała się na Gilenie, który zrobił ten nieszczęśliwy unik.
No tak. Ja, mhm.
No ale faktycznie, jeżeli tam była komunikacja...
Nie, nie, unik zrobił Andrzej Niewulis, unik zrobił Andrzej Niewulis, a, a Gilen stał i się patrzył. Andrzej Niewulis schylił głowę, a Gilen, szczerze mówiąc, nie wiem, co zrobił.
No właśnie, no właśnie.
No nic nie zrobił, patrzył się po prostu.
Yy, I piłka poleciała, tak? <laughs> Natomiast no tego nie wiemy właśnie, nie, nie znamy tej roli Mateusza A- A- Abramowicza.
Kryminał, no to, to, to jest właśnie...
Natomiast no, ogólnie to stosując odpowiedzialność zespołową, bo to piłka, sport zespołowy, no to, to no, tych trzech panów było to zaoferowane.
Tak.
Natomiast to rzeczywiście Mateusza Abramowicza tutaj, jeśli już, to bym naj, w najmniejszym stopniu go chyba tutaj o, obciążył naszego golkipera, ponieważ no generalnie no, mógł być zaskoczony tym, co jego koledzy zrobili. No, nie rozumiem kompletnie tego, co w sumie doświadczeni piłkarze, tak jak Niewulis i Giren zrobili.
Tak, to prawda, to prawda.
Po prostu kryminał, no i no po prostu bramka, mem, bramka, mem. Jeszcze jedna rzecz. No. Inna sprawa, bo tutaj taka y, trochę tej dyskusji już wczoraj wieczorem ona, ona toczyła się w internecie. Chcieliśmy się też do tego odnieść z Maćkiem. Czy ten gol powinien zostać uznany? A, a więc to sprawa jest jasna.
No właśnie. Zaakcentujmy, bo my uważamy...
Sprawa jest jasna, ten gol nie powinien zostać uznany.
Tak.
To był ewidentny faul, ewidentny faul Macieja Domańskiego na, na Walkowskim, kiedy to, no każdy, kto nie, i to polecamy, kto tego nie widział, to niech sobie to, tą sytuację odpali.
Oczywiście, że tak. Tak, tak.
Ewidentnie Domański Walkowskiego popchnął rękoma, ten się przewrócił, wpadł na Narsinga, y, potem Domański zabrał im piłkę w tym narożniku i pobiegł dalej. Tyle. Także ja nie wiem, co robił y, y, sędzia V A R, w tym był to, wypisałem sobie, żeby się nie powiedzieć, pan Krzysztof Jakubik. Nie wiem, kompletnie. To, to Maciek, to po co jest ten V A R? Ja się, ja się pytam, po co jest ten V A R?
Dokładnie. Bardzo dobre pytanie.
To jest po prostu jakaś paranoja, bo ja mówię tak, tak, tak,
I, ale to, to jest pytanie, które stawiam sobie od wczoraj, bo, ale właściwie od meczu z Legią. Nie bardzo rozumiem, po co jest ten V A R. Ten V A R powinien ułatwiać pracę głównemu sędziemu, bo sędzia główny, sędzia boczny mogą niektórych rzeczy nie widzieć, ale od tego so-, siedzą w tej budce ci panowie, biorą pieniądze i oni powinny być tym właśnie ciałem doradczym w takich sytuacjach, tak?
ma prawo nie widzieć. Tak. No tak, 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 tak.
Nie, no ja jestem, jestem tą sytuacją po prostu zniesmaczony, no bo tracimy punkty przez, przez swoją niefarsobliwość, właśnie to takie rozkojarzenie, no ale też niestety sędziowie nam nie ułatwiają tutaj tego, tej walki, nie?
No to, to jest po prostu znaczy zaskoczony, bo to ja nie mam pretensji, tak. Tak. Nie mam tutaj najmniejsze, mniejsze pretensje mam tutaj do sędziego Pawła Raczkowskiego, yy, który mógł tego nie widzieć. Yy, troszkę można mieć pretensje do sędziego bocznego liniowego Michała Pierścińskiego, yy, który, czytałem takie opinie broniące go, że tam była taka sytuacja, że on był, yy, że to od tyłu widział, że mógł tego nie widzieć, bo widział plecy Domańskiego. No dobra, okej, mógł też podbiec, mógł być na równi z tą akcją, tak? To jakby tutaj ja bym tutaj też trochę sędziego Pierścińskiego to też miał do niego pretensje, no ale sędzia V A R, no to już w ogóle, no generalnie gościu bierze za coś pieniądze.
Oczywiście.
Nie wiem, jak on mógł tego nie widzieć, normalnie po prostu, no także, także no, no, no to jakaś żenada, po prostu tutaj można powiedzieć, że ten V A R zabrał nam dwa punkty.
Ile jest kamer, przepraszam, na meczu Ekstraklasy? Siedem? Ale sędziowie chyba w ogóle nawet nie podjęli próby wyjaśnienia tego, bo to była tak szybka akcja, że oni po prostu zlekceważyli to, tak mi się wydaje.
No. No też To, to po prostu brak słów. O ile te, te sytuacje w meczu z Legią Warszawa, tośmy je przerobili i tutaj nie do końca, nie do końca zgadzamy się z tą powszechną krytyką tutaj sędziów, jeżeli chodzi o, o, o tę sytuację.
Tak.
Tam, spoko- tam sędziowie się mogli wybronić. Ja wiem, że to mecie Warszawka i tak dalej, i tak dalej, ale okej, wiecie, wiemy, znamy waszą opinię.
Tam się, tam się mogli wybronić, oczywiście.
No nasza opinia jest nieco inna, tak na, na chłodno, także z, ty, z tych decyzji sędziowie się, się wybronili. Natomiast tutaj absolutnie nie. Tyle, że mała gwiazdka i przypis pod spodem. Drogi Maćku, kochani, to nie zmienia nic sytuacji. Słuchajcie, od sytuacji, od momentu, to, to, to że bramka, bramki nie powinny być, to jest jeden temat, ale dobra, sędzia nie gwiznął, V A R nie zauważył. Trudno.
Gramy do końca.
Minęło dwadzieścia cztery sekundy, dwadzieścia trzy, policzyłem, dwadzieścia trzy sekundy. Tam się bardzo dużo jeszcze wydarzyło na boisku w tym czasie. To się tam, no dobrze, a, a przede wszystkim to się wydarzyło, że piłkę czterdziestoletni, blisko czterdziestoletni Leandro wrzucił piłkę przez pół boiska balona i po prostu i potem to y, nastąpiła katastrofa w naszym polu karnym.
Leandro, tak.
Także, także to jak wiecie, to, to, to jest jedna historia z tym V A R-em, a druga to, co, że my nie powinniśmy stracić tej bramki, bo to jest po prostu totalna kompromitacja, byśmy się skompromitowali. Wstyd po prostu, no, no naprawdę, no to ja powiem tak, to już to dzisiaj, Maćku, powiedziałeś, bo już powoli będziemy kończyć, nie będziemy się tutaj dzisiaj za, za długo pastwić. Yy, ten mecz to była sentencja naszego pobytu, tego drugiego pobytu w Ekstraklasie. Po prostu tak się spada, właśnie tak się spada z ligi. Po prostu nawet jeżeli, nawet jeżeli nasza drużyna pojechała do tego Mielca i zagrała nie najgorszy mecz, naprawdę niezły mecz, no, no ja nie wiem, fajerwerków nie było, ale dobra, jesteśmy drużyną walczącą o utrzymanie, nie?
O, pięknie to nazwałeś.
No, można tam mieć yy, pretensje, ale nie będziemy się w kółku powtarzać, że tam więcej strzałów, więcej biegania, więcej tego, no ale generalnie niezły mecz. Jeszcze Tyczuka strzelił bramkę, to potem to ja już, nikt by do nich nie miał pretensji, gdybyśmy strzelali bramki tam w sześćdziesiątej minucie i potem grali defensywnie, twardo w obronie.
Tak.
Nikt by przecież my byśmy się cieszyli z tego faktu, tak? Jakby były te wygrane.
Tak, to prawda.
Tak, także naprawdę to nie było jakiegoś dramatu. No mecz był nudny, przaśny, tak, no jak to mówię, Polska, Polska Ekstraklasa w poniedziałek wieczorem, wiadomo, wyrzucone mecze drużyn tych nieco słabszych, no, no okej, okay, ale no niestety, tak się właśnie spada.
Ale, ale wiesz, ten mecz...
Bo nawet jeżeli nam się to, przepraszam, tego właśnie, bo nie skończyłem o tym, myślę, że nawet jeżeli już coś jest w miarę okej, no to po prostu sami sobie robimy, sami sobie krzywdę robimy, popełniamy harakiri, seppuku, nie wiem co tam jeszcze, wszystko po prostu jak firma Quentina Tarantino, yy, Quentina Tarantino, krew tryska po suficie, no po prostu, no, no nie, no to, to jak my mamy się utrzymać, jak my sobie sami gole strzelamy.
Mhm, mhm. Oczywiście, no my jesteśmy tutaj tym głównym winowajcą i nie można szukać jakichś zewnętrznych przyczyn.
Dokładnie tak.
Ja ten mecz zapamiętam, jeszcze chciałem ci powiedzieć Państwu, chciałem powiedzieć z, oczywiście z tego frajerskiego, nie, nie boję się tego brzydkiego słowa, ale to, to jest frajerska y, utrata punktów, bo nie, nie przegrana. Na pewno będę pamiętał po latach właśnie przez tę y, straconą bramkę w dziewięćdziesiątej czwartej minucie, ale jeszcze y, bardzo mnie ubawiło wydarzenie i wybicie piłki przez Mateusza Abramowicza w takim siatkarskim stylu. To była taka ścina, która powaliła, znokautowała, znokautowała Niewulisa i myślę, że po latach też będziemy wspominać tę sytuację i to wybicie, bo ono, ja nie pamiętam takiego siatkier-, siatkarskiego zagrania bramkarza w meczu piłkarskim. Bardzo komicznie to wyglądało.
Przyznam się, przyznam się, że też nie pamiętam.
<laughs>
Ja będę niestety pamiętał głównie tego, co się wydarzyło. Co tu się, panie, stanęło w tym naszym polu karnym w dziewięćdziesiątej czwartej minucie.
No właśnie, no właśnie.
Z tego będę zawsze kończąc, żeby to było chociaż, chociaż ciutkę jakoś coś mniej, mniej smutno, to po twojej prawej ręce, na półce, która jest najniżej w kadrze, widzę książkę o Totti.
Tak.
No to tak, no to tam, no to tak porównując to, to, to ten strzał, bramka Czuki, to taka trochę, trochę a la Totti, nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, trochę Totti takich podobnych bramek miał na swoim koncie właśnie w tym stylu ten, ten nasz Wiktor Czuka normalnie zabawił się w Tottiego w Mielcu.
Kapitan. No, no oczywiście, oczywiście.
Szkoda, że ta bramka nie dała trzech punktów. To tyle, kropka. Kończymy, bo znów nie wiem, co powiedzieć.
Kończymy.
Czyli wszystkośmy powiedzieli.
<laughs> Dziękujemy Państwu bardzo.
Trzymajcie się, kochani. Gramy dalej. Hej, Miedź.
Hej miedź.